Odezwały się do mnie na Instagramie te chłopaki, podsyłając mi screeny i wiadomości, które Leksiu wysyłał do 14-letniej dziewczyny. Sam się z nią skontaktowałem i potwierdziła mi, że jest rocznika 06 i w trakcie dostawania wiadomości od Leksia w 2021 miała jeszcze 14 lat. I zacznijmy od najmocniejszego dowodu, czyli zdjęcia, które Leksiu wysłał 14-letniej dziewczynie. Na wasze szczęście nie mogę wam tego pokazać bez cenzury. Ale na tym zdjęciu sami możecie się domyśleć, za co Leksiu się trzyma. On ma tam takie prześwitujące gacie i w sensie wszystko przez to widać. No i skąd wiadomo, że to Leksiu? No z tego pięknego tatuażu wilka na jego prawej ręce. Tutaj macie dowód z oficjalnego Instagrama Leksia, że posiada taki tatuaż na swojej prawej ręce w dokładnie tym samym miejscu.
Jak tam twój siusiak?
Jajka pewnie takie malutkie.
Oczywiście nie zakończyło się na tego typu zdjęciach i teraz przejdziemy do DM-ów na Instagramie, które Leksiu wysyłał. Ogólnie, żeby się zabezpieczyć, to on te wiadomości na bieżąco kasował tuż po tym, jak dziewczyna je wyświetlała. Więc no, te wiadomości nie są zapisane w konwersacji, ale dziewczyna wysłała mi nagranie z otwartej konwersacji z Leksiem, kiedy przechodzi na jego oficjalny profil. Więc to jest potwierdzenie, że rzeczywiście wymieniał się wiadomościami z 14. I zestawiając to ze zdjęciem, gdzie widać jego tatuaż na ręce, to wiadomości są raczej legitne. Na Netflix i chill. I tam dziewczyna generalnie napisała mu, że mieszka w Katowicach, to on napisał, że wpadnie, jak będzie u taty. Tak, Leksiu, chcesz wpaść do 14-latki? Nie muszę wam chyba tłumaczyć, że Netflix i chill nie ma nic związanego z oglądaniem Netflixa i chillowaniem. W następnym screenie od dziewczyny widać, jak wysłał jakieś nagranie, na co ta dziewczyna odpisała: biedna, idź do niej. I on odpisał: wypierdolone, wolę się tobą zająć, wydajesz się o wiele bardziej atrakcyjna. Tutaj mamy jedną z usuniętych wiadomości, jak Leksiu pisał, że ją zerżnie. W następnej wiadomości wysłał emoji brzoskwini, sugerując, żeby dziewczyna wysłała mu zdjęcie swojego tyłka. Więc tutaj ewidentnie wcześniej musiało dojść do jakiejś wymiany zdjęć między dziewczyną a Leksiem. Sam się z nią skontaktowałem i z tego, co mi napisała, to on nie pytał się jej nawet o wiek. Ale panie władzo, ona nie wyglądała na 14. Taki tekst by raczej nie obronił Leksia, tak samo jak to, że ponoć wysyłał te zdjęcia, jak był pijany. Też to dla mnie jest szok. W końcu Leksiu chyba był najbardziej lubianą osobą z Teamu X i nawet w sumie się nie dziwię.
On jako jedyny mi tutaj jakąś sympatię czuje w jego stronę.
I to jest akurat gość, którego polubiłem.
On mi się najbardziej podoba z tego wszystkiego.
Tak szczerze, podoba mi, Leksiu jest w porządku.
Patrzę na niego i mówię sobie, ale spoko ziom, nie?
Ale już wam tłumaczę, czemu on wypada lepiej, ten Leksiu. Zobaczcie, wszyscy, wiecie, samochody, no, dzbanostwo i tak dalej, a tutaj gość zajeżdża jakąś tam, no, jakiś sprzęt budowniczy i prawdopodobnie on będzie najbardziej tutaj starał się zbudować ten team, żeby to działało.